Dobry wieczór Państwu. Opowiem dzisiaj o moim pomyśle na to, jak odroczyć raka. Na początek mała rozgrzewka. Kto z Państwa potrafi tak wysoko podnieść nogę? Świetnie, mamy wysportowaną widownię. Tak, kobieta na zdjęciu ma dziewięćdziesiąt sześć lat. To najstarsza na świecie instruktorka jogi. Z jednej strony postęp medycyny umożliwia i ułatwia tak długie życie, z drugiej z wydłużeniem życia nie zawsze idzie wzrost jego, jego jakości. Okazuje się, że nieodpowiedni tryb życia jest przyczyną przynajmniej trzydziestu procent rodzajów chorób nowotworowych. Statystyki są dość alarmujące, dlatego że okazuje się, iż diagnozę rak usłyszy co czwarty Europejczyk w najbliższym czasie, czyli tylu mieszkańców, ilu mieszka w Francji, Niemczech i Polsce razem wziętych. Tutaj mamy przykład jednej niestety smutnej dla nas bardzo statystyki, liczby zgonów z powodu raka szyjki macicy. E, smutnej, dlatego że istnieje badanie cytologiczne, które pozwala szybko, wykry-, wcześniej wykryć tę chorobę i zagwarantować skuteczne leczenie. Dlaczego mimo dostępności takiego środka umiera wciąż cztery razy więcej Polek niż Szwedek? Odpowiedź jest: przychodzą Polki za późno do lekarza. Em, jako przyczynę tego stanu rzeczy upatrują straszenie rakiem. Czy rzeczywiście mówienie o nowotworach w kontekście śmierci, e, jest tutaj nie na miejscu? Może bardziej warto podkreślać aspekt społeczny, e, kampanii działań profilaktycznych, a może jako swoiste haki, jak w kampanii dla młodzieży ponadgimnazjalnej. I teraz mamy dużo teorii psychologicznych próbujących rozkminić, jak, e, co będzie działało, ale teraz jak mieć pewność, że rzeczywiście te środki, których używamy, będą skuteczne. I tu z pomocą nam przychodzą specjaliści od tego rodzaju zabiegów, którzy częstokrotnie lepiej niż my potrafią przewidzieć nasze zachowania, neuromarketingowcy, którzy współpracują z neuronaukowcami. Tutaj mamy przedstawioną reklamę. Na zielono zaznaczone są elementy bardzo atrakcyjne dla badanych w tym hamburgerze. Na fiole-, na różowo te niezbyt ciekawe, odpychające, na niebiesko te neutralne. Jak uzyskujemy taki obraz, czy jak badamy tego typu przekazy? Naszemu badanemu, który jest, e, na który ma nałożony czepek E E G, który bada aktywność naszego mózgu, wyświetlamy materiał. E, Jednocześnie zbieramy ten sygnał i dzięki metodzie opracowanej przez jednego z członków naszego zespołu możemy przetłumaczyć to, co mówi mózg, na, na to, co mu się podoba, a co go odpycha. Tutaj zobaczmy mały przykład. Na dole, poniżej linii mamy te elementy mało ciekawe dla badanych. Krajobraz jest całkiem niezły. Teraz średnio, ale widzimy, że pojawienie stworków to jest to, co rzeczywiście badanym się podoba. Jak chcemy to wykorzystać do naszych celów? Otóż naszym badanym uzbrojonym w czapek E E G i eye tracker, urządzenie, które bada skupienie naszego wzroku, zaprezentujemy różnego rodzaju komunikaty o tematyce nowotworowej i o profilaktyce. Będą to plakaty, jak również fragmenty tekstów z gazet, jednocześnie mierząc aktywność ich mózgu. Dzięki temu wyłapiemy te elementy, które są wyjątkowo atrakcyjne i te, których należy unikać. Jednocześnie badani będą wypełniali ankietę, której będą pytać, co sądzą, będziemy ich pytać, co sądzą na ten temat i jakie czynniki psychologiczne są tutaj bardzo istotne. Tak więc wyposażeni w tą wiedzę, która ma podstawy biologiczne, psychofizjologiczne, o to, co myślą badani, co uważają na dany temat, a wiemy, że nie zawsze to, co się podoba i to, co mówią, jest tożsame. Poza tym mamy w naszym zespole onkologa i biologa, którzy będą czuwać nad merytorycznością całego procesu, na to, żeby wszystkie informacje, które podajemy i przekazujemy dalej, były wartościowe i rzeczywiście sprawdzalne w praktyce. A żeby udało nam się wyniki tego projektu rozszerzyć, będziemy korzystać ze współpracy z marketingowcami, którzy wiedzą, jak to się robi, żeby działało. Więc efektem tego, tej współpracy będzie projekt kampanii profilaktycznej, która będzie miała na celu skutecznie zachęcić badanych do tego, by zapoznawali się z tym, co już wiemy. Proszę Państwa, odnośnie gene- na genetykę, to co dostaliśmy w pakiecie od rodziców, nie mamy wpływu, ale na to, jak żyjemy i co można zrobić, żeby obniżyć szanse na rozwinięcie tej choroby, bądź w ogóle jej uniknąć, e, tak. I to właśnie postawiliśmy sobie za cel, aby tego raka odroczyć, a jeśli już jest, to wcześniej go wykryć. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy pani Olu. Ja mam takie pytanie a propos tego hamburgera. To zdjęcie było prawdziwe, te, te a propos atrakcyjności?
Tak, to, e, tak, to jest, e, to jest wynik badania przeprowadzonego przez naszego współpracownika. Tam,
Się potwornie zastanawiam, czemu w takim razie ten bekon był nieatrakcyjny.
no, widocznie w tym ujęciu nie, więc...
Kompletnie tego nie mogę zrozumieć. Bardzo proszę, pytania od kapituły. Bardzo proszę.
Taki, taki, Takich akcji promo-, promocyjnych, to znaczy uświadamiających, zniechęcających do pewnych na przykład postaw jest wiele. No, ja pamiętam taki szokujący plakat Pągowskiego z pośladkami papierosem, czyli po prostu palenie jest do...
Mhm.
To tak. No i zastanawiam się, w jakim stopniu to, co robił profesor Zatoński przez tyle lat, prawda? Cała akcja z książeczkami. Chciałem panią zapytać, czy, no tutaj pani pokazała Mam haka na raka, czyli akcja Polskiej Unii Onkologii. Czy to jest, czy, czy, czy to było mało skuteczne? No bo skoro trzeba nowe mechanizmy, nowe sposoby, czy pani z tymi ludźmi też się kontaktowała, żeby wykorzystać ich doświadczenie?
Czy tutaj z Polską Unią Onkologii jeszcze nie? Jeśli chodzi o projekt bardzo fajny, Mam Haka na Raka jest skierowany do młodzieży ponadgimnazjalnej.
No to to jest właśnie Polskiej Unii Onkologii.
Tak, tak, tylko chodzi o to, że tam młodzi ludzie aktywnie uczestniczą w tych zajęciach, projektują swoje własne kampanie, ale to nie wychodzi później na, na szerokie wody. Te kampanie nie są projektowane, można je znaleźć w internecie, ale nie są szeroko propagowane. To jest jedno, jest to skuteczne, tylko dorosłych ciężko namówić na to, żeby przyszli i pozastanawiali się wspólnie, co będzie działać. Tutaj musimy działać na innym polu, czyli na przykład plakat, plakaty, takie akcje, które masowo sprawią, że ludzie skupią się, chociaż na chwilę zatrzymają na tym, że można coś zrobić w aspekcie tej choroby.
Czyli to palenie jest do D, to się pani podoba na przykład?
Znaczy, ja nie palę, więc ja tutaj... <laughs> Um, I teraz to, co my chcemy zrobić, znaleźliśmy zespół naprawdę ludzi, którzy wiedzą, marketingowcy wiedzą, co działa, a neuronaukowcy, jak to działa. I chodzi o to, że patrząc nawet na same badania cytologiczne, widzimy, że jednak jest to niewystarczające i nieskuteczne. Polki naprawdę dalej niepotrzebnie, tylko z powodu tego, że za późno przychodzą. Mama znajoma mówi, że po co będę chodzić, bo jak wykryją, no to co? No i co ja wtedy będę miała problem? Chodzi o to, że jeśli przyjdzie wcześniej, żeby zrozumiała, że jest szansa i może dużo dłużej żyć, niż gdy choroba będzie za późno wykryta.
Bardzo proszę, tutaj było pytanie.
Ja chciałam zapytać o dwie rzeczy. Pierwsze, przy tym pier- drugim slajdzie, gdzie pani pokazywała dane, było, przy Polsce była liczba dwa tysiące, ale później było sto trzydzieści i pięćset.
Mhm.
Chciałam zapytać, co to jest sto trzydzieści i co to jest pięćset?
A, a, mhm.
To pierwsze pytanie. A drugie, dlaczego pani sądzi, że największy wpływ na umieralność ma jakość przekazu perswazyjnego, a nie na przykład dostępność lekarzy czy łatwość zrobienia badań?
To odpowiadając na pierwsze pytanie, to sto trzydzieści i dwa tysiące to są liczby bezwzględne, a w Szwecji mieszka cztery razy więcej osób, więc jeśli weźmiemy poprawkę na tą liczbę, dostajemy pięćset i stąd cztery do jednego odnośnie umieralności.
A struktura demograficzna jest taka sama, tak?
Podobna, zbliżona, ale generalnie chodzi, tutaj była poprawka wzięta na liczbę ludzi zamieszkałych w danym kraju. Bo sto trzydzieści dwa tysiące wygląda naprawdę imponująco, ale to jest przekłamanie w tym wypadku.
A druga rzecz, czy mogłaby Pani powtórzyć drugie pytanie?
Tak, dlaczego widzi, to znaczy jakby pani uzasadniła przekonanie, że śmiertelność akurat na, na ten nowotwór jest związana z jakością przekazu perswazyjnego, który chce pani badać, to znaczy na ile to są skuteczne hasła, a nie po prostu z dostępnością badań i łatwością uzyskania dobrej diagnozy.
Hmm? Czy tutaj przykładem najbliższym jest cytologia, gdzie są co chwilę organizowane akcje. Nawet wczoraj byłam w salonie kosmetycznym, gdzie pani mówiły, że też reklamowały taką akcję niespołeczną. Można było dostać też torebkę, jakąś szminkę, a i tak kobiety nie przychodziły, a jak się do nich mówiło, to w zasadzie, a co mnie pani będzie pouczać? Więc tutaj to nie chodzi o to, że nie ma dostępnej cytologii, tylko że kobiety z jakiegoś powodu nie chcą z niej korzystać. I żeby znaleźć takie aspekty, które zamiast wzbudzać strachu albo niechęci, jednak bardziej postawią na to zainteresowanie, żeby jednak tego raka troszeczkę oswoić. Bo tak naprawdę to nie musi być straszna choroba, jeśli wystarczająco i wcześnie o niej wiemy. Także.
Bardzo proszę, tu jeszcze pytania.
Czy Państwo robiliście już wcześniej takie badania, jak ludzie postrzegają tę kampanię? Bo tam był taki wykres, gdzie na górze były plakaty czy hasła.
Nie, nie, to był, to był schemat.
To była in, to był schemat, nie, bo przy, właśnie przy tym wspomnianym już, tej wspomnianej kampanii Mam haka na raka były minusy jakoś źle odebrane, więc nie, nie, mylne.
Nie. Tak. A nie, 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 to jest... <laughs> Nie, nie, to absolutnie jest przypadkowe. To chodziło tylko, żeby pokazać, co dokładnie chcemy zrobić. Do tej pory mamy wstępne dane z badań psychologicznych, które pozwalają nam twierdzić, jakich kontekstów, do czego się odwoływać, ale y, dlatego chcemy, żeby tą skuteczność zwiększyć, skorzystać z pomocy y, innych dziedzin.
Skoro, jak pani mówi, dorośli nie chcą brać udziału w badaniach profilaktycznych, to jak zamierza pani ich przekonać, aby uczestniczyli w badaniach naukowych?
Hmm. Tutaj generalnie grupą badaną, która jest najłatwiej, znaczy, którą prawdopodobnie uda nam się przekonać, są dzisiejsi dwudziesto-trzydziestolatkowie, bo to do nich głównie skierowana jest kampania, dlatego że te decyzje o swoim stylu życia podejmowane są właśnie w tym wieku. Tutaj y, mamy współpracujący z nami psycholog społeczny dysponuje szeroką bazą respondentów używanych do swoich badań. Tu będziemy mogli częściowo skorzystać. Y, I są też promowane takie sposoby, znaczy, aby zachęcić też w pewien sposób, bo badanie, za uczestnictwo w badaniu też będzie można coś być może otrzymać, jeśli będziemy mieli za to pieniądze. Także, znaczy,
Dziękujemy bardzo serdecznie pani Aleksandro.
dziękuję bardzo.